Siema, jak widzicie, wbiłem tysiąc pucharów na Emz. Miało to miejsce dzisiaj. Yy, Wbijaliśmy na Siege'u z Mistakenem i z Podolskim. Yy, No i co, zajęło nam to od siedemset pięćdziesiąt do dziewięćset jakoś yy, ponad godzinę chyba. I później yy, od dziewięćset do tysiąca to zajęło nam ponad dwie godziny, czy jakoś trzy cztery godziny graliśmy. Więc w sumie dosyć krótko się wydaje, jak na trzydziestą rangę, jak na wbicie postaci na trzydziestą rangę. No więc to jest moja druga trzydziesta ranga, dopiero cztery miesiące temu, Jean. <clears throat> No i, no i co teraz? Teraz sobie obejrzymy tam replaye, tutaj jakieś friendly game'y były. Um, no więc sobie tutaj trochę replayów mm, mniej mam przez te friendly game'y i przez powerplaya jeszcze. Zagrałem sobie tutaj, kilka minut zostało do końca powerplaya, jak zacząłem grać. Na szczęście zdążyłem zagrać całego z randomami. Co prawda z randomami, ale jednak jakieś punkty tam wpadły. No i teraz sobie już obejrzmy, tylko czy wszystko się nagrywa. Tak, nagrywa się, no więc sobie obejrzmy replaye. No. No więc tak, pierwszy replay. W ogóle może pokażę też profile tych, nie no w sumie. Tak, co mecz pokazywać profile. Dobra, no i zobaczmy, ja tutaj szedłem tą Emz na lewo, znaczy ogólnie na, na stronę, tak jak Mistaken, a Podolski na środek nam pomagał. No ale tutaj Mistaken nie miał zbytnio e, nic do powiedzenia na B, więc później się zamieniliśmy po tym siege'u, który zaraz będzie. A będzie on bodajże nie dla nas. No i tutaj Pamka mnie ciśnie ze Sprite'em. Ja nie wiem w ogóle, dlaczego wy nadal nie rozumiecie, że ja mówię dla beki Sprite, nie? <laughs> No niektórzy tutaj nie rozumieją tego jeszcze, że ja tak dla beki mówię. Sprite, a nie Sprout, czy tam kiełek po waszemu. No i zobaczmy, tam Mistaken właśnie zginął od tej B, zapewne. Nie widziałem w sumie, co tam się działo. No i Podolski tutaj przegania Sprite'a. Ja tutaj walczę z tą Pam, trochę mnie obiła, dosyć mocno. No i będzie siege dla przeciwników z dziesiątym poziomem. No i zobaczcie tutaj obrona ze Sprite'em. To jest mega, bo zobaczcie teraz, nie? I teraz bot idzie w drugą stronę zupełnie. No i ja tutaj jeszcze próbowałem coś tam ich obić. No i tutaj wyszedłem na Pamkę i ją zabiłem. W ogóle dwa ulty naraz miałem praktycznie. A, przepraszam, ja się nie zamieniłem z Mistakenem, yy, tylko Mistaken się zamienił z Podolskim w takim razie. Stronami. No i tutaj użył gadżetu. No i ja tutaj się starałem coś tam strzelać tam, żeby odstraszać, prawda? Przez tą wodę. No i co? No i teraz przegoniłem tą Pam. Co tutaj komentować, co? Każdy trzyma swoją stronę, każdy swojej strony pilnuje, ale też każdy pomaga innym stronom. No Podolski niestety padł. No i tutaj już wystarczyło tylko obić tam parę procent. Ja sam zostałem niestety, ale udało się obić wystarczająco dużo. I w rezultacie wygrany mecz. Okej. Czy to nie jest jakiś inny replay? Halo, bo coś mi się tu pomieszało chyba. Nie, no to jest dobry replay. Dobra, coś mi się pomieszało w takim razie. Bo myślałem, że złego replaya puściłem. Dobra. No więc następny replay. A czekajcie, zobaczę tylko coś. Bo to jest chyba replay, w którym Mistaken wbił tysiąc. Tak, tutaj już wbił tysiąc Mistaken. W ogóle bardzo mało porażek było. Chyba kilka tylko. To jest yy, z pięć jakoś mi się wydaje. Coś takiego. No i zobaczmy, ja tutaj miałem Broka na stronie, a Mistaken miał Penny. No i ten Brock mnie ładnie trafia tutaj. Ja powinien się wyhealować w tym momencie, a nie go strzelać jeszcze. No i tutaj zaraz mnie właśnie strzelił. No i niestety umarłem. Podolski i Mistaken co prawda wygrali swojej strony, no Mistaken prawie wygrał, <laughs> ale przegonił przynajmniej tą Penny. No, tutaj Podolski pomścił Mistakena. No i zobaczmy, tutaj Brock został uwięziony. Oni tutaj sobie dobrze radzą dosyć z tym botem. Podolski im tutaj zagrodził przejście, więc wszyscy musieli przejść praktycznie na moją stronę, ale tutaj <laughs> Mistaken coś zwalił, wszedł niestety w, w pole tutaj wieżyczki. <laughs> Niektórzy myślą, że Ike to jest nowy brawler, no. A to jest wieżyczka, ale okej. Jak tam wolicie. No i tutaj ledwo przeżyłem, dzięki Podolskiemu przeżyłem w ogóle.
Brock ma ulta, może go wykorzystać i zapewne będzie wykorzystywał w kogoś z nas. No właśnie tutaj, na, zobaczcie, jak nagle dostałem damage, nie? I na farcie przeżyłem. Wszystko się nagle na mnie skupiło. No i tutaj tego Brocka już porobiłem, z tego co pamiętam. Czy nie? Chyba, chyba źle pamiętam. <laughs> Nie, dobrze pamiętam, patrzcie teraz. No, się, on się nie spodziewał, że tak wysoko właśnie wyjdę. No i tutaj Podolski się już kręci, że wbiliśmy Mistakenowi tysiąc. Zaraz oczywiście wbiliśmy Podolskiemu i mnie jeszcze. A nie wiem w ogóle, dlaczego są o wiele bardziej oglądane openingi niż wbijanie wyższych rank, prawda? Bo raczej tutaj dziewięćdziesiąt procent z was nie ma żadnej trzydziestej rangi. A bynajmniej na pewno nie na trzy w trzy nie wbiła. Więc tutaj możecie na przykład poduczyć przynajmniej ode mnie. Tutaj jak z tych replay wygraliśmy. No Mistaken właśnie jest w Uno z Podolskim, tak w ogóle to. Dobra. No i tutaj poszliśmy sobie w ogóle do rogu jednego, nie? Dla beki. Bo już mecz był wygrany. No i zobaczmy dalej. Następny replay. I tym razem gramy na Gina, Emz i Bibi. No tutaj z tą Emz. <laughs> Walka Emz z Emz to jest jak Poco versus Poco. <laughs> Zobaczcie to, no nie, no, no, bardzo ciekawe to jest. No i tutaj Podolski w końcu zabił Gina. Był remis zero do zera w śrubkach, a więc nie było bota. No i Mistaken czy tutaj wygra? Chyba nie. No i Podolski niestety przyciągnięty i zostałem sam. Sam. Mistaken tutaj jeszcze próbuje to Bibi zabić, niestety mu się nie udaje. Co trochę nudne, nie? <laughs> Teraz na przykład zabiłem w końcu tą Emz, więc mogłem przejąć sobie na spokojnie stronę. No i Jin niestety przyciągnął Mistakena z śrubką, właśnie to jest yy, coś... Tak powinno się robić, tak się powinno przyciągać Jinem na Siege'u, żeby przyciągnąć do strefy, w której dostanie obrażenia od wieżyczki przeciwnik, tak. No i tutaj Emz znowu zabita przeze mnie.
No i musiałem użyć gadżetu, bo ta Bibi we mnie zraszowała, czego się nie spodziewałem. No i teraz już będzie dla nas bot, tutaj już nie było, nie mieli nic do gadania przeciwnicy. Podolski jeszcze mi pomógł z tą Emz. Mistaken się bije z Bibi ciągle nieskutecznie niestety. No ale i tak mecz wygrany, bo już tutaj nie mieli żadnych szans. No i już tutaj nie ma nic do powiedzenia, tak. Tutaj już jest koniec meczu. Gene jeszcze coś tam próbował, nie wiem czy to dla beki, czy to <laughs> rzeczywiście próbował obronić, raczej, raczej to pierwsze. No i okej. To teraz będzie czwarty replay, a mam jeszcze łącznie cztery, tak? Tak, siedem replayów mam, więc... I tutaj chyba Podolski wbił tysiąc, z tego co kojarzę. Więc też pewnie się będzie kręcił. Ja miałem Pamkę na swojej stronie, a Podolski miał Rossę tym razem. Tym razem tank. No i on tutaj miał, myślę, że dosyć łatwą robotę na tą Rosę, bo jest dosyć otwarta mapa, on ma ten Star Power jeszcze wkurzający. Mistaken wygrał swoją stronę z Coltem. No i tutaj Rosa została zabita, a Pamka chyba rzucając tego tureta myślała, że yy, ma gadżet do ośmiu bita, że się teleportuje. Bo nie wiem dlaczego ona tego, tutaj rzuciła tego tureta. No i Podolski się wyleczył gadżetem właśnie, no ale i tak zginął. No i w tym momencie wszyscy są na środku od nich. Teraz Pam przeszła. Ja tutaj zabijam Rosę, nie wiem dlaczego tak mnie zraszowała. Jak jesteście Rosą albo jakimś tankiem, to lepiej nie raszujcie tak Emz, bo może się to źle skończyć, szczególnie jak ma ulta. Tutaj trzeba było bezpieczniej zagrać. Odbija mi się po lodzie. Oczywiście takim śmietankowym, spokojnie. Okej. No i tutaj najważniejsze też w Siege'u, w Siege'u jest, żeby przetrzymać środek, tak? No więc tutaj za bardzo nie raszowaliśmy. Tutaj Pamka właśnie mnie zraszowała i dostała trochę, nie powiem. No tak jak mówię, najważniejsze jest w Siege'u, żeby trzymać środek, więc nie można zbytnio raszować tam. Yy.
Znaczy wiadomo, czasem się opłaca raszować. Jeżeli możecie skończyć, a jeżeli widzisz, że nie skończysz, to lepiej się cofnąć niż zginąć i później z respa wychodzić i próbować wygrać stronę jeszcze, zamiast ją trzymać, tak? I zbierać śrubki. No i tutaj oczywiście wygrany mecz. No i nice. Tutaj to tysiąc chyba Podolski wbił, tak? Podolski wbił tutaj tysiąc. A zobaczmy jeszcze, jeszcze ten replay tutaj na Mortisa. Ja chyba na niego grałem, z tego co pamiętam. Zobaczmy, tak. I Emz na Mortisa to nie jest najlepszy pomysł, gdzieś tam mieliśmy zamienić chyba, albo może to w innym meczu, już nie pamiętam. No ale ten Mortis ewidentnie sobie robił ze mnie bekę, no zobaczcie. <laughs> On się kręci tutaj, nie? Do mnie. <laughs> Zobaczcie tego Mortisa, nie? No normalnie sobie jaja ze mnie robił. <laughs> No ale za to dostał w kość trochę. I patrzcie tutaj, jak go pięknie wepchnąłem do tej strefy gadżetem. No i Podolski tutaj już zasztabował stronę, więc przeszli, przeszedł bot do drugiego rogu. Jessie została zabita, no i właśnie to, co, o czym mówię, że tutaj się zamieniliśmy stronami. I Mortis czyhał na Podolskiego, który, patrzcie, wygrał i tak. Dokładnie, bo się musiał cofnąć Mortis. No i zobaczmy, ja tutaj tego Barleya zabijam. No ale Jessie niestety postawiła działko, więc musiałem naładować sobie hity, żeby rozwalić się. No i Mortis coś tutaj próbował, nie wiem co on robi w ogóle w tym meczu. On sobie chyba tylko chodzi po mapie. I tam zebrał ze dwie śrubki może. <clears throat> No i Barley rzuca ulta, próbując tutaj um, jakby to ująć, zasztabować, niech będzie zasztabować przejście Mistakanowi i Podolskiemu. Tutaj Podolski wygrywa znowu na Mortisa. No i pomaga Mistakanowi z tą Jessie. Też jest bardzo ważne, żeby wiadomo pomagać. Tutaj Podolski już troluje, żeby pomagać sobie na stronach nawzajemnie. Właśnie tak jak ja tutaj między innymi na przykład. No i tam już się poddali, Barley sobie poszedł do rogu. Ja już sobie odpalam ulta. No i wygrany mecz. I brakowało tutaj dwóch meczy jeszcze, tak? Chwila, to był ten mecz.
Tak, i brakowało dwóch meczy, ale niestety następny jeszcze tam przegraliśmy. Ten, ten wygraliśmy, ale następny przegraliśmy. Nie pokażę tego meczu, bo tam nie ma co oglądać. Tak samo moim zdaniem nie, nie są jakoś zbyt ciekawe e, te mecze po przegranej. Dwa mecze tam jeszcze graliśmy e, i wbiliśmy to tysiąc już, no ale wiadomo, mecz o tysiąc trzeba pokazać, <laughs> więc pokażę i tak jeden z nich. No i Mister tutaj na Pamkę nie miał nic do gadania praktycznie, niestety. Podolski z Emz, ja z Coltem. No ciężko było, bo to były dosyć takie kontry na nas. No i właśnie tutaj Emz jeszcze pomogła Coltowi mnie zabić. No i nie mogłem w ogóle wyjść. Nie mogłem w ogóle wyjść przez tego Colta i przez Emz. Znaczy Sandy. Ja mówiłem Emz wcześniej, Jezu, mi się zawsze myli Sandy z Emz, serio. Mister <laughs> nawet po powiedział w tym momencie, że ja nawet tam nie idę, nie? Do tej Pam. W ogóle jedyne trzydzieści rangi, jakie wbiłem, to są... To wbiłem z Mister Kenem, no to też ciekawe. A jakoś dużo z nim nie gram. No ale widać na wyższym poziomie tutaj Mister Ken daje chyba najbardziej radę, skoro z nim gram. Skoro z nim wbijam te wyższe rangi. Sandy sobie załadowała na mnie ulta, no patrzcie, jaka to jest obrona. Mega. No i tutaj niestety mnie jeszcze zabiła. No ja myślałem, że Podolski tam pójdzie na tą stronę, więc dlatego tak poszedłem dziwnie. No ale nie poszedł jednak. Poszedł tylko po śrubkę i się wrócił. Myślałem, że chce się zamienić stronami. Okej, no i tutaj i tak zginąłem, ale jest bot dla nas. No więc tutaj trzeba było jeszcze tylko obić. W ogóle dzisiaj to trochę średnio wyspany jestem. Z tego względu, że wbijaliśmy do trzeciej. Ale no. No i obite wystarczająco. I wygrany mecz. Aha, czyli zabrakło jednego meczu, tak? No tak. Zabrakło jednego mecza meczu i przegraliśmy niestety ten mecz. No i teraz mecz o tysiąc pokażę wam.
Tutaj też był Mortis, ale był jeszcze Rico i Crow. No i zobaczmy. Ja miałem Rico na stronie, Podolski Crowa, a Mistaken Mortisa. No i Mistaken mówi, że łatwo z Mortisem, a zobaczyć, co się zaraz będzie działo. Z tego co zapamiętam w tym me- meczu. No ja tutaj jeszcze zabiłem Crowa przez wodę i zobaczcie na Mistakena, jak Mortis go porobił, nie? Z tym gadżetem. To jest masakra ten gadżet. Mega dobry. Szkoda, że go nie mam niestety do Mortisa. W ogóle ja też zginąłem, no więc tutaj słaby push trochę na safe. No i Podolski przeżył w ogóle w tej walce. <laughs> Podolski daje radę takim ala Trauerem, można powiedzieć. Wiem, że to jest support, ale wiecie. Trochę jak Trauer ma pociski. A Mister Ken grając Bibi sobie nie dał rady. Dobra, śmieję się. No i tutaj się kręci Podolski. Mortis piękne dasze w ścianę. Jeszcze Podolski go zdołał dobić. No i zobaczmy tego Crowa. On tutaj nagle, zobaczcie, było czterdzieści procent, a nagle dwadzieścia procent. No i tutaj próbowałem ich jakoś dwóch naraz chyba? Nie, dobra, nieważne. Dostałem trochę <laughs> jednak. Się przeliczyłem. No ale Podolski już się kręci. Bo to jest już wygrany mecz na pewno. Tak samo ja jeszcze dobijam tego Rico i... I już się zaczynamy kręcić. Że w końcu się skończyło to puszowanie i wbiliśmy tysiąc. No i nice. W ogóle to wyglądało tak, że oni mnie po prostu zaprosili e, do roomu i tak sobie zaczęliśmy grać, nie? To nie było nigdzie wcześniej zapowiadane, że będziemy grać, tylko tak na spontanie. To też dziwne, że w ogóle wtedy wbiłem cokolwiek, w ogóle jakieś tysiąc, mm, skoro no też wtedy byłem jakiś zaspany, no to też dla mnie to jest dziwne. Ale okej. Ja to tylko przynudzać umiem. Tak więc dzięki wam za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach. Siema.